Od zdrady partnerki przez kontrowersyjne metamorfozy, aż po skandaliczne wypowiedzi. To między innymi te decyzje doprowadziły do całkowitego zniszczenia wizerunków youtuberów, które budowali przez lata. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam historię twórców, którzy swoimi nieprzemyślanymi krokami zaprzepaścili wszystko, co osiągnęli. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak nieodpowiedzialne wybory mogą zmienić życie influencera, koniecznie zostańcie do końca. Zacznijmy od Piotra Skowyrskiego, znanego szerzej jako Izak, który jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej sceny e-sportowej. Izak w świecie e-sportu jest już od siedemnastu lat, a jednym z największych fenomenów jego twórczości były filmy na YouTubie, w których otwierał skrzynki w C S G O. Te pozornie proste formaty stały się hitem, przyciągając tysiące widzów i przyczyniając się do popularyzacji gry w całej Polsce. Sukces Izaka na Twitchu i YouTubie, gdzie obecnie obserwuje go ponad dwa miliony subskrybentów, pokazuje, jak ogromne znaczenie mają zaangażowanie i umiejętność budowania relacji z fanami. Izak przez lata kreował wizerunek profesjonalisty, poważnego, odpowiedzialnego, a przede wszystkim niezwiązanego z żadnymi kontrowersjami. Był wzorem do naśladowania w polskim e-sporcie. szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nastąpił przełom, który zaskoczył wszystkich. Izak został ogłoszony jako udziałowiec projektu GOATS. W tym miejscu warto podkreślić, że Piotr Skowyrski przez lata trzymał się bezpiecznych ram związanych z grami i komentowaniem, skupiając się na tym, w czym jest najlepszy. Tym większe zaskoczenie wywołała jego rola głównego prowadzącego w projekcie, który daleko odbiegał od dotychczasowej działalności. Kanał opierał się na kontrowersyjnym kontencie, randkach z influencerami, gdzie podteksty seksualne były na porządku dziennym, a zachowanie niektórych uczestniczek balansowało na granicy treści dla dorosłych. Fakt, że Izak jest mężem i ojcem, tylko dolał oliwy do ognia, budząc pytania o zasadność jego udziału w tym przedsięwzięciu. Dla wielu fanów był to szok, a dla Piotrka początek drogi, która miała poważnie nadszarpnąć jego reputację. Przenieśmy się teraz do sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Sylwester Wardęga wypuszcza film, w którym miażdży Boxdela, czego następstwem jest kompletny chaos w internecie. Do gry postanawia wkroczyć niejaki Natan Marcoń, influencer i zawodnik freakfightowy, który podczas swojej transmisji live na Kicku zasugerował, że Izak, pracując przy projekcie GOATS, miał wielokrotnie zdradzać swoją żonę Paulinę.
Czy Izak, będąc w Goatsach, zdradzał Paulinkę bardzo regularnie?
Na zarzuty postanowił odpowiedzieć sam Izak. W krótkim wpisie na Twitterze wyraził żal i rozczarowanie, podkreślając, że jest niesłusznie oskarżony o coś, czego nigdy nie zrobił. Zaznaczył również, że cała sytuacja wyjątkowo mocno uderza w jego bliskich, co czyni ją dla niego szczególnie bolesną. Człowiek stara się robić fajne rzeczy, dbać o siebie i rodzinę, o polskiego C S A. Wziąłem udział w GOATS, żeby spróbować rozwinąć kilka obszarów, z którymi zawsze miałem trudności. A teraz oskarżany jestem o rzeczy, które nie miały miejsca.
Jest mi po prostu po ludzku mega przykro, bo cierpię na tym nie tylko ja, ale i cała moja rodzina. Natan Marcoń odpowiedział na ten wpis, publikując screeny wiadomości, które Izak miał wymieniać z różnymi dziewczynami. Na jednym z nich widać rozmowę, w której Skowyrski pisze do anonimowej dziewczyny: mam nadzieję, że te rozmowy zostaną między nami. Na co otrzymuje odpowiedź: haha, oczywiście, przecież. Izak odpisuje: wolę się upewnić. To się cieszę i czekam na drineczka. Kolejne screeny udostępnione przez Marconia również utrzymywane były w podobnym tonie. W ostatnim poście Natan ujawnił, że posiada znacznie większą liczbę takich wiadomości i zaapelował do Izaka, by osobiście przyznał się do błędu. Czekam jeszcze, Izak, na to, abyś do wszystkiego się sam osobiście przyznał. Skowyrski po raz drugi postanowił zabrać głos w sprawie. Tym razem przyznał się do błędu, publicznie przepraszając za swoje zachowanie. Przyszedł czas, aby odpowiedzieć za swoje błędy. I tu chciałbym przeprosić was, widzowie, że zawiedliście się na mnie, widząc we mnie wzorową personę. Nie ma usprawiedliwienia dla mnie i takiego pisania z dziewczynami. I zamierzam pokutować uczciwie, szczerze i zasłużenie. Nie będę się wybielać. Przykro mi, że nie możemy tego z Paulinką wyjaśnić we dwójkę, tylko zostałem wplątany w trwającą właśnie trochę jednak inną aferę. Przepraszam. Choć Izak postanowił jeszcze raz przeprosić swoich fanów i żonę podczas transmisji na żywo, o pewnych rzeczach trudno będzie zapomnieć. Cała ta sytuacja sprawiła, że youtuber o nieskazitelnym wizerunku dla wielu stał się skreślony, czego odzwierciedlenie można znaleźć w licznych niepochlebnych komentarzach na jego temat, obecnych na różnych platformach i mediach społecznościowych. Przejdźmy teraz do kolejnej gwiazdy internetu, która w ostatnim czasie coraz bardziej blaknie. Mowa o Weronice Sowie, znanej jako WERSOW, która jest partnerką Karola Friza Wiśniewskiego, mamą małej Mai i jedną z najbardziej rozpoznawalnych influencerek w Polsce. Jej konto na Instagramie obserwuje niemal cztery miliony osób, co czyni ją jedną z czołowych postaci polskiej sceny internetowej. WERSOW urodziła się trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku we Wiedniu. Dziś, jako dwudziestoośmiolatka, mieszka w Krakowie, gdzie dzieli życie z narzeczonym oraz roczną córeczką. Oprócz prowadzenia popularnych kanałów społecznościowych, Weronika postanowiła spróbować swoich sił w muzyce. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zadebiutowała na płycie ekipy Sezon Trzeci, co stało się jej pierwszym krokiem na muzycznej scenie. W ostatnim czasie jednak cała uwaga mediów i fanów skupiona jest wokół licznych metamorfoz influencerki, po których już prawie w ogóle nie przypomina swojej dawnej siebie. WERSOW zdecydowała się na powiększenie ust, zastosowanie wypełniaczy oraz zabieg powiększenia piersi. Zmieniła również kolor włosów i zaczęła preferować bardziej wyrazisty makijaż, co nadało jej wizerunkowi nowego charakteru i podkreśliło transformację, jaką przeszła od początku swojej obecności w internecie. Obecnie WERSOW deklaruje, że dąży do bardziej naturalnego wyglądu i stara się wrócić do swojego dawnego wizerunku.
Stwierdziłam, że potrzebuję takiej zmiany również w moim wyglądzie i postawiłam właśnie na tą naturalność i w niej teraz czuję się najbardziej komfortowo.
Jak na razie niezbyt dobrze jej to wychodzi. Wielu fanów zarzuca jej hipokryzję.
Kontrowersje wywołało między innymi pochwalenie się przez influencerkę nowymi zębami, które spotkały się z krytyką ze względu na ich dużą wielkość, nienaturalnie białą barwę oraz fakt, że wpłynęły na nowy sposób mówienia, powodując lekkie seplenienie.
Już się zdenerwowałam. Lecę trzeci raz z lotem w tym tygodniu i trzeci raz zgubili moją walizkę.
WERSOW ponownie zwróciła na siebie uwagę na TikToku, gdzie pochwaliła się swoją dużą zmianą. Influencerka ogłosiła, że wychodzi ze strefy komfortu po zmianie koloru paznokci, które miały być jej jesienną metamorfozą.
Wychodzę ze swojej strefy komfortu i robię jesienne pazy.
Co spotkało się z ironicznymi reakcjami części jej fanów. Choć zmiana była zaledwie kosmetyczna, influencerka postanowiła wykorzystać ją do zdobycia większego rozgłosu, co zdecydowanie nie spodobało się obserwującym. Na początku listopada WERSOW i Friz po raz kolejny zaskoczyli swoich fanów, tym razem wybierając się na zakupy do jednej z najbardziej ekskluzywnych galerii handlowych w Warszawie. Ich wybór środka transportu zadziwił jednak wszystkich. Para influencerów poleciała helikopterem, ponieważ Friz niedawno uzyskał uprawnienia do pilotowania śmigłowca. Jak można było się spodziewać, internauci szybko zaczęli komentować tę sytuację, nie zostawiając na parze suchej nitki. Nie przekonały ich nawet wyjaśnienia WERSOW. Od momentów narodzin córki Mai, WERSOW i Friz stali się obiektem ciągłej oceny, nie tylko pod kątem zachowania czy wyglądu, ale także w kwestii rodzicielstwa. Pod wieloma postami Weroniki na Instagramie można znaleźć nieprzychylne komentarze, takie jak na przykład zrób sobie przerwę i zajmij się córką, a nie pierdziel o byciu naturalnym, czy matka klaun to jeszcze dziecko w klauna chce przerobić. Jak można zauważyć, w ostatnim czasie wizerunek WERSOW mocno ucierpiał. Coraz częściej zarzuca się jej sztuczność, hipokryzję i niewłaściwe podejście do macierzyństwa. Krytyka spada na nią również za sposób, w jaki prezentuje swoje życie w mediach społecznościowych. Internauci zwracają uwagę, że dużą część jej odbiorców stanowią młode dziewczyny, które patrząc na wyidealizowane życie i wygląd swojej idolki mogą łatwo wpaść w kompleksy. Wskazują też, że tak przedstawiona rzeczywistość może negatywnie wpływać na ich samoocenę, kreując nierealistyczne oczekiwania wobec własnego życia i aparycji. Mateusz Trąbka to popularny influencer i były członek ekipy Friza, któremu w dużej mierze zawdzięcza swoją rozpoznawalność. Karol Friz Wiśniewski zaprosił go do swojego projektu, co otworzyło Trąbie drzwi do świata internetu. Wraz z sukcesem ekipy każdy z jej członków zyskał ogromną popularność. Mateusz był jednak wyjątkowo lubiany. Razem ze swoją ówczesną dziewczyną Marcysią tworzyli charakterystyczną i urokliwą parę. Niestety w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wewnętrzne konflikty doprowadziły do rozpadu grupy, co wpłynęło również na spadek zainteresowania samym Mateuszem.
Niestety nie był to jedyny rozpad w życiu Tromby. Na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku influencer poinformował, że jego związek z narzeczoną Marcysią dobiegł końca. Po kilku latach wspólnego życia para zdecydowała się rozstać, co, jak podkreślili oboje, było ich wspólną decyzją. Co więcej, wyzwania pojawiły się nie tylko w życiu osobistym, ale także zawodowym. Internetowa działalność Tromby zaczęła słabnąć, a widzowie coraz częściej wytykali mu niewykorzystywanie potencjału, jaki zdobył dzięki ekipie. Zarzucano mu nietrafione wypowiedzi, brak zaangażowania oraz coraz rzadszą aktywność na YouTubie, co wpłynęło na stopniowe osłabienie jego pozycji w świecie influencerów. Tromba nie za bardzo przejmował się negatywnymi komentarzami. Drwił z uwag kierowanych w jego stronę i wręcz wyśmiewał swoich fanów, dając do zrozumienia, że nie zamierza zmieniać swojego kontentu. Takie zachowanie mocno nie spodobało się widzom, którzy zarzucali mu wywyższanie się, bucowatość i brak szacunku do innych osób. Mateusz coraz częściej pokazywał się od egoistycznej i narcystycznej strony, co skutecznie zniechęcało widzów do dalszego śledzenia jego internetowych poczynań. Czara goryczy przelała się podczas gali freak fightowej Fame M M A czternaście. Podczas bezpośredniej konfrontacji walczących ze sobą zawodników, tak zwanym face to face, Tromba jako jedyny uczestnik wydarzenia nie zgodził się odpowiedzieć na pytania zadawane przez widzów drogą telefoniczną. Kolejnym nieprzemyślanym krokiem Tromby był wywiad u żurnalisty, podczas którego influencer określił swoich widzów mianem chorągiewek. Nie podobało mu się, że fani ciągle zmieniają zdanie co do jego osoby i przyznał, że musi mierzyć się z nieuzasadnionym hejtem.
Nie wiem, nie miałem tyle czasu, może nagrywałem trochę mniej wymagające filmy e, i nagle, wiesz, potrafiłem zrobić trzy czy cztery filmy dobre i nagle z powrotem jestem super, nie? I naprawdę po prostu widzowie ekipy to strasznie chorągiewy, nie?
Rozmowa z żurnalistą okazała się być strzałem w kolano i po raz kolejny przedstawiła Mateusza jako rozkapryszonego gwiazdora, który widzi problem u wszystkich, tylko nie u siebie. W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Mateusz ogłosił ambitne plany powrotu na YouTube'a i szybko przeszedł do działania. Na jego kanale zaczęły pojawiać się nowe materiały, w tym relacje z nietypowego wyjazdu z innymi influencerami. Wyjazd ten miał szczególną zasadę. Uczestnicy musieli zrezygnować z używania telefonów, które, jak sami przyznali, były dla nich źródłem problemów. Wzrost popularności przyniosła mu także seria z Eurotripa, w którą Tromba wyruszył wraz z tiktokerem Piotrkiem, znanym jako Łatwo Gang. Kilka miesięcy temu influencer opublikował szczery materiał, w którym podzielił się swoimi refleksjami na temat ostatniego roku. Przyznał, że wiele rzeczy w jego życiu się posypało, a on sam doświadczył trudnych momentów i musiał zmierzyć się z upadkiem. Zrozumiał jednak, że nadszedł czas na wprowadzenie poważnych zmian, co, miejmy nadzieję, nada jego twórczości nowy kierunek. Ciężko przewidzieć, czy Mateuszowi uda się wrócić do dawnej formy w zakresie nagrywania nowych treści. Jedno jest jednak pewne. Dopóki influencer nie zmieni swojego sposobu bycia i nie rozwiąże swoich osobistych problemów, widzów nie będzie przybywać.
Przyjrzyjmy się teraz historii Roberta Pasuta. Wszystko zaczęło się w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy to influencer wspólnie z Cezarym Jóźwikiem i Rafałem Masnym założyli kanał Abstrachuje T V. Kanał szybko zdobył popularność dzięki krótkim, satyrycznym filmom, które w humorystyczny sposób komentowały codzienne życie. Pasut dzięki swojemu charakterystycznemu stylowi stał się rozpoznawalną postacią polskiej sceny YouTube'a. Już wtedy jednak pojawiły się głosy krytyki, zarzucające mu promowanie wulgarności, przedmiotowe traktowanie kobiet oraz stereotypowe przedstawianie różnych grup społecznych. Po rozpadzie projektu i dłuższej przerwie w mediach społecznościowych Robert Pasut postanowił powrócić do świata social mediów. Punktem zwrotnym okazały się freak fighty, które dały mu nowe życie zawodowe i pozwoliły odbudować karierę. Jego humor oraz kontrowersyjne występy zdobyły uznanie publiczności, co przyczyniło się do gwałtownego wzrostu jego popularności w internecie. W tym samym czasie Pasut zaczął tworzyć kontrowersyjne treści na YouTubie. Jedną z jego serii były filmy, w których odwiedzał kluby nocne i przeprowadzał wywiady z przypadkowymi osobami. Materiały te często pokazywały rozmowy w lekceważącym tonie, a niektóre fragmenty, zwłaszcza te z udziałem kobiet, były odbierane jako prowokacyjne i przedmiotowe. Styl jego pytań oraz sposób przedstawiania uczestników wzbudzały mieszane odczucia widzów i były krytykowane za utrwalanie stereotypów oraz nieodpowiednie traktowanie ludzi. Obecnie w sieci można znaleźć wiele filmów, na których Pasut wyzywa młode dziewczyny, a także przypadkowe osoby spotkane na ulicy. Jednym z głośniejszych incydentów była sytuacja, w której zaatakował starszego mężczyznę. Kontrowersje wywołują również jego skandaliczne wypowiedzi podczas wywiadów, które dodatkowo pogłębiają negatywny obraz jego działalności. Przejdźmy teraz do najnowszych wydarzeń związanych z transmisjami Roberta Pasuta na platformie Kick. Jednym z incydentów, które zakończyły się jego zbanowaniem, była sytuacja, w której jadł skórę z własnej stopy. Ten nietypowy i dla wielu widzów szokujący pomysł miał na celu przyciągnięcie uwagi i zdobycie wyświetleń. Inna kontrowersyjna sytuacja miała miejsce podczas transmisji na żywo. Streamer poznał dziewczynę, której zachowanie sugerowało, że jest mocno pod wpływem alkoholu. Wyraźnie flirtowała z nim w restauracji. Niedługo potem doszło między nimi do pocałunku. Wyraźnie pijana dziewczyna wydawała się nieświadoma sytuacji, w jakiej się znalazła, bo z mikrofonem przypiętym do koszulki zaproponowała Pasutowi stosunek oralny. Jak później ujawniono, dziewczyna była w związku i mieszkała z chłopakiem o imieniu Kuba, który po obejrzeniu nagrania zdecydował się zakończyć tę relację. Impreza przeniosła się do mieszkania Pasuta, gdzie doszło do kolejnej kontrowersyjnej sceny. Dziewczyna pokazała piersi przed kamerą. W efekcie kanał Roberta został zbanowany na siedem dni. Warto się zastanowić, czy w internecie powinno być miejsce dla osób, które swoimi działaniami promują zachowania patologiczne oraz nienawiść. Podsumowując działalność Pasuta, trudno znaleźć w jego postawie wartościowy wzorzec, który mógłby inspirować młodych odbiorców. Zamiast tego obserwujemy, jak YouTuber nieustannie przekracza kolejne granice przyzwoitości, kompromitując siebie i innych w pogoni za coraz to większą kontrowersją. W komentarzach pod jego twórczością coraz częściej można spotkać się z określeniami upadek człowieka.
Sylwester Adam Wardęga to twórca internetowy, który zyskał międzynarodową sławę dzięki swojej odwadze i kontrowersyjnemu stylowi na YouTubie. Na początku swojej kariery skupiał się na tworzeniu rozrywkowych materiałów publikowanych na kanale S A Wardęga. Był jednym z pionierów w Polsce, którzy wprowadzili do internetu pranki. Inspirację do tego typu filmów czerpał od francuskiej legendy Remiego Gaillarda, którego pomysłowość stała się wzorem dla jego własnych produkcji. Prawdziwy przełom w karierze Wardęgi nastąpił dzięki wiralowemu hitowi z psem pająkiem, który do dziś zgromadził ponad sto osiemdziesiąt cztery miliony wyświetleń na YouTubie. W tym ikonicznym materiale Wardęga przedstawił reakcję przechodniów na psa przystrojonego w strój gigantycznego pająka. Sceny ukazujące ludzi uciekających w panice przed pajęczym monstrum stały się hitem internetu, a kreatywność i poczucie humoru twórcy na długo zapadły w pamięć widzów na całym świecie. W ciągu ostatnich kilku lat Sylwester Wardęga zwrócił swoją twórczość w zupełnie innym kierunku. Choć wciąż aktywnie działał na YouTubie, skupiał się na treściach publikowanych na kanale Wataha Królestwo. To właśnie tam otworzył tak zwany content commentary, w którym komentował poczynania innych YouTuberów oraz omawiał najnowsze wydarzenia z życia polskich influencerów. Dodatkowo regularnie prowadził transmisje na żywo, które przyciągały tysiące widzów. Podczas tych streamów można było zobaczyć go zarówno w akcji podczas rozgrywek w Lola, jak i w trakcie wspólnego przeglądania i analizowania materiałów innych twórców. Sylwester Wardęga swoją działalność w internecie uzupełnia także zaangażowaniem w świat freak fightów. Przez pół roku pełnił rolę współprowadzącego konferencję Fame M M A oraz Hype M M A. Co więcej, Wardęga sam stanął do rywalizacji w dwóch amatorskich walkach, choć niestety obie zakończyły się jego porażkami. W październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Sylwester Wardęga ponownie przyciągnął uwagę opinii publicznej za sprawą swojego filmu, w którym przedstawił kontrowersyjne dowody na niewłaściwe relacje, jakie czołowy polski youtuber znany jako Stuu oraz kilku innych twórców mieli utrzymywać z młodymi dziewczynami. W materiale Wardęga ujawnił fragmenty prywatnych wiadomości, które Stuart Barton i jego znajomi mieli wymieniać z niepełnoletnimi fankami. Sylwester Wardęga przez lata budował wizerunek szeryfa internetu, moralizatora, który bezkompromisowo punktował szkodliwe zachowanie innych twórców. W swoich materiałach piętnował nieuczciwe praktyki i walczył o oczyszczenie polskiego internetu z toksycznych treści, co przyniosło mu uznanie widzów oraz opinię twórcy stojącego na straży moralności w sieci. Jednak późniejszy udział Wardęgi w projekcie GOATS znacząco nadszarpnął jego reputację. Content prezentowany na kanale był szeroko krytykowany, a sam Wardęga miał nakłaniać uczestniczki do kontrowersyjnych i skandalicznych działań, by zwiększyć oglądalność. To wywołało falę krytyki i doprowadziło do poważnego kryzysu wizerunkowego.
Przeszliśmy przez historie, które są najlepszymi przykładami na to, że w świecie influencerów, gdzie każdy krok jest uwieczniany przez miliony, upadek wizerunku może być błyskawiczny. Każdy twórca powinien mieć świadomość tego, że sukces w internecie wiąże się nie tylko z talentem, ale i odpowiedzialnością wobec swojej społeczności. Błędy influencerów dosadnie pokazują, jak łatwo można stracić zaufanie i sympatię fanów. Warto więc dbać o autentyczność, szanować swoich odbiorców i nie zapominać, że za ekranem stoją prawdziwi ludzie.